Siema, zostaw łapkę w górę i subskrybuj. Miłego oglądania.
Drogi pamiętnik, dzisiaj testujemy Kowalskiego.
Oh yeah! Z radością przedstawiam wam swoje najnowsze ciężkie narzędzie bitewne. Oto...
Dźwig.
Niezła nazwa, nie?
Nie.
Wymyśliłem myśląc. <laughs> Próba pierwsza. Rakiety.
O, coś potwornego.
A gdzie?
W tym takim... I to!
Żenada.
To ty!
Przepraszam, ale czemuż to przedstawiasz mnie tak niepochlebnie?
Chłopie, ty jesteś głupi i paskudny.
Słucham?
Co, zbyt delikatne aluzje? Ty jesteś królem paskudy i głupoty.
Co ja ci takiego zrobiłem?
Stworzyliście sobie arcywroga. Gratulacje. Jak się zwie?
Ślimak. Jest ślimakiem.
Pomóżcie mi tu, Kowalski.
Na pewno się jakoś dogadamy z Dale'em. A może powinienem mu coś podarować? Dale? Hej, Dale! Mam dla ciebie pyszne zielone warzywo. Po prostu na niego poczekam. Ojejku!
Co jest? Ktoś robi popcorn? Ugh.
Gdybym cię przeprosił przy wszystkich kolegach i znajomych też, wtedy byłbyś szczęśliwy? Słuchajcie, kochani, ostatnio kogoś poznałem, kogoś bardzo przystojnego. I skrzywdziłem go, przypadkowo, lecz mocno, więc chciałem zakomunikować coś, co dotrze prosto do waszych uszu i serc. Dale? O, ja nie
Bardzo, bardzo nie.
Kowalski, czy wasz sam się zaczął testować?
Dźwig.
Nie.
Jesteśmy zgubieni.
Zgniotę cię bez zbędnych słów.
Spokojnie, żołnierzu, przybyły posiłki. No bo widzisz, mały Dale'u, my jesteśmy jak trzej muszkieterowie. Tylko że nas jest czterech. No i jesteśmy ptakami. I zupełnie nie francuskimi, ale świadomość drużynowa jest podobna.
Stanę teraz na tobie. Co więcej, wykorzystam twoją robotyczną zabawkę.
Pewnie zasłużyłem na karę po tym, co ci zrobiłem, ale chcę, żebyś wiedział, że...
Nie twój?
No nie, Kowalskiego.
Czekaj, chwila.
Say what? Nie, ja jestem ten słodki i z dobrym serduszkiem. Dzyń.
Ty myślisz, że mnie to obchodzi?